Cześć, witam Was bardzo serdecznie trzydziestego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No i zaczynamy nasze codzienne spojrzenie na rynki finansowe. No i dzisiaj będzie dosyć inny materiał niż zawsze, no bo dzisiaj skupimy się na wskaźnikach, newsach. Będzie tylko analiza Bitcoina, Ethereum i T I A, czyli Celestia, która ma dzisiaj bardzo duże odblokowanie tokenów, o tym będziemy mówili, więc może też się dużo zadziać. No i zobaczymy sobie dodatkowo do złota, które wybija praktycznie kolejny dzień z rzędu swoje A T H. No i zobaczymy sobie też gaz ziemny, który ja obserwuję cały czas tutaj, e, na moim ekranie głównym, ponieważ rozgrywam, e, od wczoraj. No i całkiem fajnie tutaj, e, aktualnie wygląda. Teraz delikatnie zjeżdża, ale myślę, że dzisiejszy dzień będzie decydujący na najważniejsze. Wczoraj Bitcoin prawie dobił do A T H, zawrócił, e, niecałe dwieście dolarów, e, tuż przed szczytem, a ja jestem bardzo zadowolony, ponieważ gromadzone przez, e, dosyć dłuższy okres czasu bitcoiny wczoraj zostały sprzedane. Oczywiście wszystkie bitcoiny na spocie, no i sprzedałem na samej górce, która aktualnie tutaj jest, co oczywiście nie oznacza, że nie polecimy wyżej. E, Ja zrealizowałem zysk, cieszę się bardzo, ponieważ moja średnia zakupowa to było niecałe trzydzieści sześć tysięcy dolarów za bitcoina. No i kupowałem go w przedziale między dwadzieścia a czterdzieści cztery tysiące. E, No i jestem zadowolony, bo zrobiłem ponad sto procent zysku w dosyć krótkim według mnie czasie. E, Co ciekawe, bardzo mnie bawi narracja na Twitterze, bo wrzuciłem tą informację, no i niektórzy eksperci są mocno rozgoryczeni, e, że po prostu sprzedałem, e, bitcoiny, e, no bo takim sposobem, e, no nie polecimy, e, jak to oni pisali, na księżyc, ale ja jestem człowiekiem stąpającym mocno po ziemi i ja po prostu nie wierzę, żeby bitcoin zrobił, e, razy dziesięć czy razy dwadzieścia, tak jak oni piszą. Dla mnie bitcoin jako największa kryptowaluta na świecie, jeżeli dała mi zarobić sto procent, ja jestem z tego bardzo zadowolony. Jeżeli by faktycznie miała przyjść jakakolwiek korekta teraz, no to chętnie odkupię część bitcoinów niżej, ale póki co ja jestem bardzo zadowolony. Oczywiście nie łączę portfela stop spot z portfelem futures, gdzie aktualnie rozgrywam dwa shorty na bitcoinie. E, Tamte wszystkie U S D T czekają na swoją kolej. E, Dodam też, że nie ruszam altcoinów i te alty, które posiadam, chociażby Kaspę i E T H, cały czas trzymam w portfelu, więc altcoinów nie ruszam. Jeżeli Kaspa i Ethereum spadnie, to chętnie dokupię właśnie z tych zysków z Bitcoina. No ale póki co altcoinów nie dotykam, bo wczoraj chociażby przebiliśmy dominację na Bitcoinie, było powyżej sześćdziesięciu procent. No i to też dało mi dobry sygnał, aby pozbyć się bitcoinów. Was oczywiście nie zachęcam do tego, niech każdy decyduje o swoim portfelu. No ale ja chciałem się z wami tym podzielić, abyście wiedzieli, że ja aktualnie bitcoinów już nie posiadam. No i jestem z tego bardzo zadowolony, bo jeżeli nawet byśmy mieli teraz spaść, no to dla mnie taki wynik na bitcoinie jest bardzo zadowalający. A teraz lecimy sobie już najpierw do wskaźników. Zaraz pogadamy sobie o tym, co się tutaj dzieje. No i zacznijmy sobie oczywiście standardowo od CoinMarketCap, ale przełączmy się na dolary, nie na złotówki. No i zacznijmy od Bitcoina, który w ostatnich dwudziestu czterech godzinach jeden przecinek sześć procent na plus, a Ether bardzo blisko za nim, też niecałe jeden przecinek sześć procent. Największy wzrost zaliczyło S U I dwanaście przecinek sześć procent, a niestety największy spadek zaliczyła Kaspa sześć i pół procent. O tym również pisałem dzisiaj w porannym zestawieniu na Twitterze. Dużo osób pyta mi się, co z Kaspą. No niestety Kaspa dużo, duże ma odreagowanie aktualnie. Ja się tym nie przejmuję, ja nawet mam zlecenia poustawiane na dziewięć i pół centa, więc póki co ja sobie czekam i chętnie dokupię, jeżeli będzie okazja. Wiem też, że Kaspa potrafi mocno wystrzelić w bardzo krótkim czasie, więc póki co ja się tym nie przejmuję, póki jestem cały czas jeszcze na plusie, więc moja średnia zakupowa jeszcze jest poniżej aktualnej ceny, więc póki co mnie to nie przeraża. Lećmy dalej. Wskaźnik strachu i chciwości dzisiaj już ekstremalna chciwość, poziom siedemdziesiąty siódmy, co też daje tutaj sygnał, że może faktycznie być zaraz nawrotka, no ale jak zobaczycie sobie, ile E T F-ów napłynęło e, ostatnio, no to tutaj będzie wielkie zaskoczenie. Lecimy sobie teraz na Altcoin Season Index, gdzie aktualnie poziom dwudziesty dziewiąty, czyli bez zmian, no przy aktualnej dominacji nie ma się co dziwić. No i likwidacje. Zostało zebranych sporo tych likwidacji, no ale buduje się bardzo dużo likwidacji pod spodem.
po które również możemy zejść i w ogóle nie zdziwiłoby mnie teraz zejście na sześćdziesiąt osiem tysięcy i później kolejna próba ataku po A T H. Pamiętajcie, że wybory też za rogiem już, więc będzie działo się tutaj naprawdę sporo, a kilka dni po wyborach w Stanach mamy jeszcze decyzję w sprawie stóp procentowych, więc Fed mocno tutaj ma zamiar namieszać. Lećmy dalej, zobaczmy, jak sobie likwidacje wyglądają tutaj w ostatnich dwudziestu czterech godzinach w liczbach. No i łącznie zlikwidowano ponad pięćdziesiąt jeden tysięcy pozycji na łączną kwotę ponad stu osiemdziesięciu dwóch milionów dolarów, z czego więcej było oczywiście shortów i to było ponad sto piętnaście milionów, a longów nieco powyżej sześćdziesięciu siedmiu milionów dolarów. Ale od razu rzuca nam się tutaj bardzo mocno pojedyncza likwidacja, która była na giełdzie O K X i był to Bitcoin do U S D T na kwotę ponad siedemnaście i pół miliona dolarów, więc dosyć mocno się tutaj zabawili. Lećmy dalej. Zobaczmy sobie kalendarz ekonomiczny, gdzie dzisiaj mamy dosyć dużo wydarzeń, chociażby w Niemczech mamy P K B. To mnie bardzo interesuje o godzinie dziesiątej. Zaraz będziemy sobie to na Discordzie, na live'ie omawiać, bo cały czas gramy tego DAX-a i to może mieć spory wpływ właśnie na DAX-a, szczególnie że już wczoraj było dużo głosów tutaj o zamykających się fabrykach w Niemczech, więc bardzo mnie ciekawi, jak ta sytuacja wpłynie tutaj na rynki finansowe. Warto wspomnieć, że mamy też wydarzenia w Wielkiej Brytanii o godzinie jedenastej, mamy tutaj w Europie, no ale warto wspomnieć, że w Stanach Zjednoczonych mamy już od trzynastej piętnaście zmianę pozarolniczego zatrudnienia, dodatkowo mamy P K B o trzynastej trzydzieści, mamy C P I w Niemczech o godzinie czternastej, no i później zapas ropy naftowej również w Stanach, więc dzisiaj wyjątkowo bardzo dużo wydarzeń, na które się już nie mogę doczekać. No i warto wspomnieć, że dzisiaj Celestia, czyli T I A, ma ponad sto siedemdziesiąt pięć milionów tokenów do odblokowania. No i patrząc sobie tutaj po stronie, nastąpi to za siedem godzin, czyli patrząc od dzisiaj, od dzisiaj, od teraz, gdzie nagrywam to już przed godziną ósmą rano, no to możemy spodziewać się po godzinie piętnastej, że będzie tutaj mogło nam trochę bujnąć wykresem. Ja na pewno będę obserwował, co się będzie działo na T I A właśnie w godzinach dzisiaj popołudniowych. Więc warto na to zwrócić uwagę. No i też warto zwrócić uwagę na E T F-y na Bitcoinie, ponieważ napłynęło wczoraj osiemset siedemdziesiąt milionów dolarów w E T F-ach, z czego oczywiście BlackRock tutaj pobił też dosyć sporo wszystkich na głowę, bo ponad sześćset czterdzieści dwa miliony dolarów w E T F-ach na Bitcoinie. No i tutaj pamiętajcie, że kiedyś te E T F-y będą sprzedawane. Ja mając shorty odpalone liczę, że to będzie już niedługo. No ale tutaj warto wiedzieć, że tutaj cenę mocno też podniosły E T F-y. No i teraz lecimy sobie już do trzech artykułów, które dzisiaj dla Was przygotowałem. Takie dosyć ciekawe dzisiaj te artykuły. No i zacznijmy od pierwszym. Nadchodzi korekta Bitcoina. Tak, dla mnie to jest jak miód na uszy. Warto tutaj przeczytać tą, ten artykuł, ale według mnie jest troszkę to naciągane. Mimo tego ja tutaj bardzo chętnie czytam właśnie o tych różnych akcjach, które przedstawia nam Arkham. No i tutaj przenoszenie tych bitcoinów myślę, że może mieć jakieś znaczenie, no ale pamiętajcie, bardzo często właśnie niektóre rządy przenoszą te bitcoiny czy, czysto ze względu na bezpieczeństwo, a nie na chęć sprzedaży. Drugi artykuł, który dzisiaj dla Was mam, co się stanie z bitcoinem, jeśli Donald Trump lub Kamala Harris wygrają wybory. Bardzo mnie ciekawi ten artykuł, ja sobie go zapisałem. Jestem bardzo ciekawy, czy się sprawdzą te ich przewidywania. No i tuż po wyborach sprawdzimy, czy faktycznie mieli rację. No i ostatni artykuł o E T F-ach, o których mówiłem już przed chwilą. E T F-y na Bitcoina odnotowują największy jednodniowy napływ pieniędzy od czerwca, ponieważ Bitcoin osiąga siedemdziesiąt trzy tysiące dolarów. No i mamy tutaj opisane właśnie tą sytuację, o której Wam przed chwilą mówiłem. I warto, myślę, zajrzeć sobie tutaj również do tego artykułu, no bo on może trochę naświetlić Wam sytuację. A teraz lecimy sobie już do naszych wykresów. Zacznijmy sobie tutaj e, oczywiście od Bitcoina. No Bitcoin, który naprawdę brakowało niewiele, e, aby tutaj dobić e, do A T H, e, ale widać, że nie tylko ja e, chciałem zrealizować e, dużą część zysków z Bitcoina, No i ja sprzedałem i pewnie nieliczni też sprzedawali. Pamiętajcie, że warto traktować bitcoina jako inwestycję, inwestycję, która ma się opłacić, która ma dać zysk. Trzymanie teraz bitcoina, który może faktycznie zrobić korektę, według mnie jest to jak najbardziej też opłacalne, jeżeli macie nie wiadomo ile środków i możecie kupować go bez ograniczeń. Ja jestem zdania, że warto zrealizować część zysku, spieniężyć, no ale za resztę oczywiście, jeżeli bitcoin spadnie, a jeżeli nie spadnie, no to zainwestować w coś innego. Pamiętajcie, że duża część osób będzie również przechodziła w pewnym momencie z bitcoina do altów i ja też mam taki zamiar, ale na tą chwilę myślę, że warto było zrealizować zyski z bitcoina. Znam osoby, które chciały realizować w okolicach sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy za pierwszym razem, kiedy przebijaliśmy ten moment i później wybijaliśmy kolejne A T H. No i jak w momencie, kiedy byliśmy na siedemdziesięciu trzech tysiącach, to oni twierdzili, że będą realizować przy siedemdziesięciu pięciu. I uwierzcie mi, że ciężko się z nimi rozmawiało w momencie, kiedy nie zrealizowali swoich założeń, no a cena później spadała do pięćdziesięciu tysięcy. Oni byli załamani, bo mieli okazję zrealizować zyski i pluli sobie w brodę, że wtedy, gdyby zrealizowali zyski, to mogliby dokupić praktycznie pięćdziesiąt procent jeszcze więcej bitcoina w momencie, kiedy on spadał w okolice pięćdziesięciu tysięcy. Więc ja też miałem pewne założenia. Chciałem początkowo wychodzić partiami, no ale zdecydowałem się, że najbardziej rozsądne będzie po prostu wyjść w tym momencie z bitcoina tuż przed wyborami, szczególnie że ja osobiście też liczę, że po wyborach rynek będzie chciał złapać trochę oddechu i powinniśmy spaść. Ja osobiście, mimo tego, że jestem bardzo dużym zwolennikiem bitcoina, ja część tych wszystkich zarobionych U S D T zostawiam sobie na ewentualne odkupienie bitcoina, część realizuję zyski, a część będę chciał puścić w akcję i też czekać będę na odpowiedni moment. Pamiętajcie, inwestycje to jest zabawa w bardzo długi termin, trzeba być cierpliwym. Według mnie była teraz bardzo dobra okazja, żeby sprzedać bitcoina. Może być cena jeszcze wyższa i dla mnie to już nie robi żadnego problemu. Jak najbardziej się z tym liczę, że cena może podskoczyć, ale póki co ja jestem mega zadowolony, no i nie zmieniłbym swojego założenia. I powiem wam, że już miałem tutaj myśli w okolicach siedemdziesięciu jeden tysięcy.
aby zrealizować zyski, ale stwierdziłem, że na sto procent będzie chęć tutaj jeszcze podbitki, aby tutaj dojść do A T H. No i byłem przekonany, tak samo jak to było za pierwszym razem, kiedy wybijaliśmy poprzednie A T H, że tutaj cena będzie reagowała już chwilę przed, więc też nastawiłem się właśnie pod tym kątem, no bo dużo osób właśnie też twardo stąpa po ziemi i chciało właśnie realizować zyski tuż przed poprzednim A T H, licząc tylko właśnie na ten zysk. Ja jestem bardzo zadowolony. Dajcie znać, czy również trzymacie, bo wiem, że jak wczoraj wrzuciłem post na Twitterze, no to część osób również do mnie napisała, że też zrealizowali zyski i są z tego bardzo zadowoleni. No ale sto procent zysku w, praktycznie tutaj w ciągu niecałych trzech lat, no to myślę, że to jest bardzo dobry wynik. No i żadna tutaj, żadna lokata czy obligacje nie dadzą nigdy takiego szybkiego zwrotu. Lećmy teraz zobaczyć sobie dalej, bo warto wspomnieć, że ja na Bitcoinie rozgrywam dwa shorty. Jeden jest aktualnie w zysku, drugi jest na lekkim minusie, ale tutaj rozgrywam je na izolowanym, więc się nie przejmuję. Czekam teraz na jakieś mocniejsze odreagowanie. Na obu pozycjach mam około likwidację około siedemdziesięciu ponad pięciu tysięcy. Jedna siedemdziesiąt chyba cztery osiemset, druga siedemdziesiąt chyba pięć pięćset. Więc jeżeli byśmy mieli iść wyżej, trudno, tutaj będę pogodzony z tą stratą, ale według mnie powinniśmy dostać odreagowanie nawet do sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy i wtedy możemy złapać kolejny oddech i próbę ataku na kolejny A T H. Chyba że już dzisiaj BlackRock nie wytrzyma i będzie próbował znowu robić kolejne zakupy, więc wszystko myślę przed nami. A teraz lecimy zobaczyć sobie do Ethereum, które w momencie, kiedy Bitcoin delikatnie zaczynał tracić na dominacji, no to Ethereum dostało takiego oddechu i wiatru w żagle, no ale też poziomu dwa tysiące osiemset dolarów nie zaliczyliśmy. No i warto wspomnieć, że tutaj no Ethereum wygląda słabo w porównaniu do Bitcoina i nie mówię o korelacji w ostatnich dwudziestu czterech godzinach, tylko zwróćcie uwagę, że Bitcoin dobił do swojego praktycznie A T H wczoraj, a Ethereum do swojego A T H jeszcze ma da bardzo, bardzo daleko i by musiało zrobić jeszcze razy dwa, żebyśmy tutaj mieli mocno przebite A T H. Więc gdyby teraz Bitcoin, nie daj Boże, chciał spaść do pięćdziesięciu tysięcy, no to altcoiny byłyby po prostu mocno rozjechane. Ja po części na to liczę, może nie na zjazd do pięćdziesięciu tysięcy, no ale zjazd do sześćdziesięciu, może pięćdziesięciu pięciu, co by mogło tutaj fajnie też posłużyć jako chęć uśredniania altcoinów, tych, których mam. No jak wiecie, mam Ethereum, mam Kaspę. O innych nie chcę mówić, bo nie chcę tutaj, żeby być posądzony, że zaraz reklamuję jakieś kryptowaluty, no ale chętnie bym też dokupił sobie niektórych innych kryptowalut, które mocno tutaj mnie interesują. Lećmy dalej, no bo jeszcze chciałbym zobaczyć sobie tutaj z, z altcoinów T I A, T I A, która ma właśnie dzisiaj te spore odblokowanie. No i T I A też nie wygląda tutaj mocno ciekawie. Początkowo też liczyłem ostatnio na zaliczenie tych oporów na siedem dolarów osiem i pół centa, no i osiem dolarów i niecałe trzydzieści sześć centów. No a my aktualnie znajdujemy się na poziomie pięciu dolarów. No i gdyby tutaj faktycznie to odblokowanie tokenów posłużyło typowo sprzedaży, no to tutaj słabo widzę T I A i nawet ta strefa zielona, która jest między trzy osiemdziesiąt siedem a cztery osiemnaście, może nie wytrzymać takiego zjazdu. Czy będzie zjazd? Tego nie wiem, nikt tego nie wie. Pamiętajcie, że kilkukrotnie ostatnio próbowaliśmy rozgrywać takie altcoiny właśnie pod kątem e, uwolnienia tokenów, no ale powiem wam, że wychodziło to różnie, czasami fajnie dało e, zarobić na shorta, czasem wręcz przeciwnie, cena rosła i według mnie to bardziej było podejście do tego, co robił Bitcoin, a nie co robiły tokeny. Więc ja będę się dzisiaj przyglądał, może być naprawdę ciekawie, szczególnie że mamy dużo tych wydarzeń ekonomicznych. No i teraz skoczmy sobie tylko jeszcze do towarów, no i zobaczmy sobie, jak radzi sobie złoto, które zmierza bardzo szybko do dwóch tysięcy ośmiuset dolarów, czyli moje założenie będzie wypełnione w stu procentach, no bo ja mówiłem o dwa tysiące siedemset dolarów do końca roku, no a teraz kolejny schodek dwa tysiące osiemset. Jak takim tempem złoto będzie zyskiwało, no to myślę, że na przełomie roku możemy zobaczyć nawet trzy tysiące dolarów i to będzie naprawdę gigantyczny wzrost. No bo jeżeli byśmy sobie spojrzeli, kiedy ja tutaj mówiłem w okolicach właśnie na początku września, gdzie cena była dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt siedem, że tutaj polecimy na dwa tysiące siedemset dolarów. No część osób mnie mocno wyśmiało. No a teraz mamy wzrost trzynastoprocentowy w tak krótkim czasie, bo niecałe dwa miesiące. No i tutaj widzimy, że spokojnie sobie złoto bardzo fajnie radzi. No jakbyśmy byli tutaj podczas trzeciej wojny światowej. No ale dla tych, którzy inwestowali w złoto, jest to naprawdę bardzo dobry moment. Ja osobiście też e, patrząc i mając złoto i srebro, byłem ciekawy, jak to wygląda w mennicach. Obdzwoniłem mennice tutaj w okolicach Poznania. No i jeżeli ktoś by chciał sprzedać złoto czy srebro, no to przyjmują w każdej ilości bez najmniejszego problemu po naprawdę dobrych cenach, czyli widać, że jest spore zapotrzebowanie. Natomiast z drugiej strony, jeżeli chodzi o sprzedaż w mennicy, sprzedaż przez mennicę złotych monet, no to zauważyłem w ostatnich dniach dosyć ciekawą sytuację, że widocznie jest tak duże zapotrzebowanie, że monety złote w niektórych mennicach trzeba czekać nawet czternaście dni na taką realizację zamówienia, więc widzimy, że jest tutaj bardzo duże zainteresowanie, no ale złoto to zawsze była dobra inwestycja, a myślę, że srebro tutaj procentowo zrobi też bardzo dobry wynik. No i warto też interesować się platyną i palladem, bo tutaj też ostatnio wykresy pokazują bardzo mocną chęć wzrostu, ale to już nie raz analizowałem dla Was właśnie takie analizy długoterminowe. No i tutaj myślę, że w dniu jutrzejszym, bo w piątek nie będzie nagrania z okazji Dnia Wszystkich Świętych. Ja też wybieram się do rodziny i wybieram się na kilka cmentarzy, więc nie będzie nagrania, ale postaram się jutro zrobić takie może nagranie z analizy długoterminowej Bitcoina i może jakichś towarów, co by też było fajnym urozmaiceniem tutaj tego, co aktualnie robimy. No i jeszcze zobaczmy sobie gaz ziemny, czyli natgas, który po tej ostatnim zjeździe, który wynikał z danych, które były opublikowane, że w tym roku ma być zima dużo łagodniejsza, więc ceny gazu momentalnie spadły. Ja co prawda w to nie wierzę. No i tutaj załadowałem się w longa. Jestem akurat w bardzo fajnym longu. No i będę chciał go podtrzymać minimum tutaj do poziomu FIBO, gdzie byliśmy już bardzo blisko i tutaj FIBO wypada w okolicy dwa dziewięćdziesiąt pięć i tu będę chciał pewnie realizować zyski i to będzie dla mnie bardzo dobry i przyzwoity zarobek. Co dalej z gazem? No to tutaj będę czekał na to, co się dalej wydarzy. Faktycznie tutaj ostatnio po tej mojej analizie mieliśmy zaliczenie tej strefy, później nie dobiliśmy po raz drugi do tej strefy, więc cały czas tutaj jest chęć jeszcze pewnie może do dalszego zjazdu, ale warto pamiętać, no, że idzie zima, no i zapotrzebowanie na gaz będzie, a jak jest zapotrzebowanie, Cena również lubi rosnąć. Dzisiaj trochę mało tych pojedynczych analiz, ale myślę, że taki materiał był potrzebny. Chcę, żebyście znali moje podejście do inwestowania w krypto. Pamiętajcie, że ja wierzę w zrobienie razy dziesięć, razy dwadzieścia, razy pięćdziesiąt, ale wierzę w altcoiny. Wątpię i jestem tego przekonany, że Bitcoin nie jest w stanie zrobić razy dwadzieścia czy nawet razy pięćdziesiąt. Dlatego ja podchodzę do tego jako do bezpiecznej opcji inwestowania, ale taka zrównoważona, że mia- będzie w miarę bezpiecznie. Bitcoin nie spadnie do zera, jak niektóre altcoiny mogą spaść, ale też nie da jakiegoś mega dużego zarobku, no ale w długim terminie zawsze myślę warto. No i warto realizować zyski, bo jeżeli nie realizujemy zysków, to nie czerpiemy radości z tego inwestowania. Dlatego ja wczoraj, tak jak już mówiłem, zrealizowałem zyski na Bitcoinie. Teraz czas na altcoiny i czekamy na odpowiedni moment. Ja Was również będę informował o tym, o tych moich wszystkich ruchach. No a teraz już uciekam na Discorda, na live'a. Będziemy sobie patrzeć, jak Europa będzie startowała i towary. A Wam dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia do jutra. Hej!